Siema.
Siema, z tej strony Paweł i Paweł. Dzisiaj kolejny skuter i już żałuję, że musimy się z nim rozstać. To po prostu to jest ból na moim sercu, bo jak Hawaną naprawdę fajnie mi się jeździło, bardzo mi się ona podobała, tak tym jeździło mi się jeszcze lepiej. Eee, a to
Zresztą co widać po, co widać po naszych bananach na twa-, tak, znowu, znowu.
znowu... Znaczy, ale to wiesz, za chwilę wyjdzie tak, że co my nie dostaniemy, to się śmiejemy z tego.
No znaczy się, wiesz co, nie, nie, niekoniecznie, bo przy, e, przy poprzednim modelu Yadea byliśmy bardziej poważni, ponieważ tam to, tam to było nasze zderzenie z nowoczesnością.
Z nowoczesnością troszeczkę takim.
Tak, i byliśmy, i byliśmy obydwaj bardziej z-, z-, zaskoczeni.
I, i, i ten pędzący pociąg.
Tak, dokładnie. I pędzący pociąg, więc ta, to, na to nie byliśmy, że tak powiem, <laughs> psychicznie gotowi.
Przygotowany.
<laughs> Tak, ale tutaj, tutaj to jest naprawdę coś in-,
Coś, te, te, takie połączenie e, klasyki z nowoczesnością.
Tak, to jest, to jest bardzo trafne określenie, jak można na, ym, przedstawić, opisać w krótkich, kilku słowach model, który chcemy Wam pokazać.
Ale od razu chodź, pokażemy, bo to ja się nie mogę doczekać, żeby to pokazać.
Tak, w dniu dzisiejszym, proszę bardzo, skuter Roma. Eee, tak, i Włochy, tak, od razu też Roma, od razu kojarzy nam się...
Nawiązanie od razu znowu do Włoch. Znowu nam tylko brakuje kawy.
<laughs> Tak, to, ale powiem Ci szczerze, ja jestem tak naładowany energią, bo nawet teraz, jak tutaj dojeżdżaliśmy, żeby zrobić ten materiał, to ponownie
Słuchaj, jakby do ciebie podłączyć minus, to przez ciebie poleciałby prąd.
to... No, to dokładnie, tak, jak, jak najbardziej to... A, bardzo pozytywne emocje, jak widać. Szkoda, szkoda, że naprawdę się z nim rozstajemy. A Roma, no to włoski design ponownie. Pawle, e, widać banany na naszych twarzach, e, ale nie bez, nie bez powodu.
Ale słuchaj, ja, ja banana mam za każdym razem, jak jadę czymś, co ma dwa koła i nie muszę pedałować, wiesz?
No, nie dziwię się.
Aczkolwiek ostatnio zaczynam zastanawiać się nad rowerem elektrycznym, bo to też może być fajna sprawa. Natomiast to zdecydowanie inaczej. Jak coś ma dwa koła i lepiej przyspiesza, jest szybsze, to, to tym większego mam banana, tak?
To ty... Tak, dokładnie. U, u, banan rośnie wprost proporcjonalnie do <laughs> przyspieszenia. Prawo dwóch Pawłów.
<laughs>
Ale yy,
W porównaniu do Hawany jest zdecydowanie szybsze.
znaczy się, wiesz, kwestia tego, że jest mocniejszy przede wszystkim, ponieważ tutaj silnik ma pięć, prawie pięć i pół konia mechanicznego. To jest cztery tysiące watów.
Tak, tak. Tak, czy cztery tysiące watów, to prawda, to jest rzecz pierwsza, ale też jest ta prędkość maksymalna e, większa, bo mhm. mi się udało te siedemdziesiąt osiem kilometrów na godzinę, tam mi się pokazywało.
A, to, a tym razem ja byłem wolniejszy, siedemdziesiąt siedem.
Dwie siódemki, dwie kosy.
Tak jest. <laughs>
To, to jest e, druga rzecz. E, no i trzecia rzecz, to to naprawdę przyspiesza. To jakby to miało tą prędkość maksymalną to w granicach stu kilometrów na godzinę, to, to ja bym się nawet podejmował wyprzedzania czegoś. E, I do tych tam sześćdziesięciu, sześćdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę to naprawdę dobrze przyspiesza.
Tak, to idzie.
Tam później, tam później na górze to jest już tro-, tak troszeczkę wolniej przyspiesza, ale to nie jest takie, że odczuwamy, że, że nie, że jest skok taki, że nie, że tu już nie przyspiesza.
Że
Nie, on to...
Sokół Millennium <laughs> się włącza tutaj od czterdziestu pięciu do sześćdziesięciu pięciu. To jest takie, wchodzimy w nadświetlną, nie?
Wiesz co, my, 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 my powinniśmy zacząć robić takie testy chyba, wiesz, jeszcze, e, żeby pokazywać, jak coś przyspiesza, nie wiem, od dwudziestu do czterdziestu pięciu kilometrów, tak? Jeżeli coś jest zablokowane, a druga rzecz to jest od tam, nie wiem, trzydziestu na przykład do tych siedemdziesięciu kilometrów.
No.
Zaraz się okaże, że e, tak jak Hawana na przykład nie osiąga takiej prędkości, tak?
No.
Więc tam będzie czas e, w latach świetlnych będziemy to... Duże koła też powodują to, że fajnie się tym jedzie, to nie są dziesiątki.
Tak, tutaj też jest dwanaście cali, tak jak było w Yadei, tak jak było w Hawanie G T, też koła dwanaście cali, system hamowania, hamulce tarczowe, yy, wentylowane, yy, hydrauliczne, przód, tył, yy, no i system, yy, że ten C B, C B S.
Tak. Wentylowane. Przód, tył. Tak, hamujemy jednym, jedną klamką i hamują nam dwa koła.
Yy, yy, kiedy naciskamy, to łapie, tak, dwa koła, dokładnie.
Tak, także to jest to, ale wiesz co?
Yy,
Tak naprawdę tutaj ten skuter, moim zdaniem, jest lepszy pod każdym względem od wszystkiego tego, co do tej, czym do tej pory jeździliśmy, mówiąc tylko o elektrykach, tak? Nie jakby nie, nie, nie wychodząc na spalinówki. Pierwsza rzecz to jest tryb, dwa tryby jazdy. No i można by było powiedzieć, że spoko, że i w Hawanie były dwa tryby jazdy, i Hawana G T jeździła do tyłu, i w Yadei były dwa tryby jazdy, tak?
mhm. Tak. Mhm.
Ale tutaj ten low pozwala jechać pięćdziesiąt na godzinę, tam mi się pokazywało chyba czterdzieści osiem, czterdzieści dziewięć, tak?
Tak, koło, no koło pięćdziesięciu na godzinę, to też...
On, on pewnie, on pewnie docelowo miał być zdławiony do czterdziestu pięciu, aczkolwiek gdzieś tam jakiś jest e, No jest czterdzieści siedem czterdzieści osiem kilometrów na godzinę, tak?
Mhm.
Poniżej pięćdziesięciu, o, tak można najlepiej to powiedzieć.
Mhm.
A potem przełączasz sobie na tryb, na tryb high i czujesz, że to jedzie do przodu.
I wyrywa, tak, wyrywa. Yy.
I mam wrażenie, nie, nie jestem, trzeba by było zmierzyć prędkość, jak szybko się rozpędzam, przyspieszenie, że między trybem low a trybem high jest różnica w przyspieszeniu.
Mhm.
Że jak stoisz, jak nie stoisz, jak, jak siedzisz i e, wciskasz, e, jesteś na low, odkręcasz manetkę i jedziesz do przodu, tak?
Też, mi, też miałem, wiesz co?
I to jest spoko, ale jak masz high, to on jest taki bardziej e, wyrywny.
Tak, więcej jest, jest bardziej agresywny, agresywny bym rzekł nawet.
Tak, tak, o, o, o.
Właśnie, jak już usiadłeś na y, tutaj maszynę, powiedz mi, y, jak twoje wrażenia co do pozycji za kierownicą?
Tutaj niestety, jeżeli porównamy to do Yadei, to się niewiele zmienia, bo są mniej więcej na tym samym poziomie. Może tylko z jednym drobnym wyjątkiem. Mamy płaską kanapę, tak jak to było w Hawanie.
Mhm.
Hawana miała taką płaską, zupełnie poziomą, tak? Tutaj jest taki, taki delikatny tak, spadek, ale to mi znowu pozwala na to, żeby się dość swobodnie odsunąć do tyłu, czyli jestem sobie tutaj, tak, żeby mieć trochę miejsca, to o, sobie jadę prawie że na miejscu pasażera, w związku z czym ze mną pasażer
Lekko pod kątem w dół. Mhm. No, a wiesz, że...
no najwygodniej by nie miał.
Powiem ci tak, wiesz, że ja miałem to samo? Żeby mieć wygodną pozycję, ja sam musiałem się odsunąć, żeby po prostu tak mieć kolana bardziej z przodu.
Ale ja widzę, że ty, że ty chcesz mieć podpórkę w ogóle tutaj e, pod te kolana.
Tak, ale powiem, no zobacz, no bo zobacz, jadąc, ja...
To, słuchaj, następnym razem trzeba poszukać takiego skutera, bo musimy poprosić o taki skuter, żeby tutaj miał w ogóle takie oparcie, żebyś mógł je, jechać, wiesz?
Ale to... <laughs> za dobrze bym miał.
Popatrzmy się jeszcze na wygląd.
Mhm.
Moim zdaniem, ja będę to cały czas porównywał do tych skuterów, którymi jeździliśmy. Chciałem powiedzieć dwóch, ale one były trzy.
<laughs> Trzy.
Tak, to jest taki bezpieczny wygląd pomiędzy futurystyczną Yadeą a klasyczną Hawaną.
Mhm.
Wstawki chromowane, czy, czy na lampie, czy tutaj z boku. To zresztą bardzo fajnie wygląda, widać na czarnym, tak?
Nawet, nawet się powiem, ładnie, ładniej się, ładniej się zdecydowanie na, to, na twoim kolorze one komponują.
Że tutaj one jeszcze bardziej są widoczne.
Bo tutaj on, przy tym kolorze moim zdaniem one trochę nawet giną.
Tutaj troszeczkę giną, natomiast nie jest tak, że gdyby to było wszystko w tym samym kolorze, to ten skuter byłby monotonny i nudny, tak?
Byłby monotonny i nudny w sumie.
A to, że tam są jakieś takie przełamania, moim zdaniem wygląda to naprawdę fajnie, aczkolwiek masz rację, lepiej wygląda to na czarnym. Brakuje mi to, co mogłoby być jeszcze, to tutaj z przodu na tym nosku takie właśnie wstawki e, chromowane.
Dodatki.
Myślę, że to by, to by dużo zmieniło tutaj. Fajnie jest, że mamy możliwość zamontowania kufra, bo nie ma tutaj przestrzeni bagażowej pod siedzeniem.
Mhm.
Tam mamy akumulator, tam ewentualnie zmieścimy, na spokojnie zmieścimy sobie ładowarkę do tego, natomiast nie ma tej przestrzeni bagażowej, a fakt, że jest tutaj akumulator, jest on dość wysoko usytuowany, powoduje, że środek ciężkości jest też zdecydowanie wyżej. I jeśli chodzi o takie manewrowanie tym skuterem, to muszę przyznać, że Yadea była łatwiejsza. O, tak powiem. Nie wiem, czy była zwrotniejsza, ale była łatwiejsza taka w takim, takim ciasnym manewrowaniu.
Nie, to prawda, była, jeżeli, jeżeli w ciasnym manewrowaniu, to prawda, była łatwiejsza. Tutaj to wszystko w tych dwóch modelach masz przemyślane. Masz, okej.
Egzemplarzach, egzemplarzach, bo tutaj nie mamy modeli.
Tak, w dwóch egzemplarzach, przepraszam, w dwóch egzemplarzach masz wszystko przemyślane, ponieważ tak, okej, zróbmy, na, nawiążmy klasyczną lampę, klasyczną tutaj linię, ale nie zapomnijmy też,
Do nowoczesnych świateł z tyłu, do kierunkowskazów czy do światła stopu.
tak, dokładnie, światło,
No tak, to, to, to masz rację. No, natomiast y, jeśli chodzi o komfort jazdy, bo może tutaj chciałbym się zatrzymać, to Yadea była taka ciut moim zdaniem zwrotniejsza y, i jak nie wiem, czy pamiętasz, przy Hawanie G T mówiłem, że może jakiś zawodowiec odczułby różnicę w środku ciężkości.
mhm.
Okazuje się, że ja, nie będąc zawodowcem, odczuwam różnicę w środku ciężkości.
Już, już masz to, <laughs> już masz to. Pawle, chodź pokażmy może, jak to wygląda faktycznie z bliska.
W szczegółach.
Tak, w szczegółach, dokładnie. Zwróćmy uwagę tutaj, tak jak wspomniałem wcześniej, hamulce tarczowe, system, kiedy naciskamy hamulec tylni, również dociskany jest hamulec przedni, na co mamy tutaj dwa wężyki poprowadzone. Jak widać, hamulec tarczowy hydrauliczny, tak jak zresztą w poprzednich modelach. Wspomniane wcześniej wstawki, tutaj chromowane, wyglądające ok. Coś, co było również w modelu Yadea. Podnóżek dla pasażera, tutaj akurat wysuwany na sprężynie. Osłona tutaj na silnik, silnik elektryczny. Warto w tym miejscu wspomnieć o zawieszeniu, ponieważ w tym modelu mamy regulowane zawieszenie. Widać wyraźnie gwint, także regulowany jest prześwit. Coś, o czym wspomnieliśmy wcześniej, Czyli kierunkowskazy i lampy, według mnie wyglądające futurystycznie, ale bardzo fajnie komponujące się z całością. Nie jest to przesadzone, nie jest to jakoś nachalne. Tradycyjny, jak w Klasy, klasyczny kufer.
Klasyczny kufer
Małe zakupy, mały kask jest w stanie jak najbardziej e, pomieścić. No nie jest to wiadomo, do, e, maszyna przystosowana do dalekich podróży. Mamy tutaj manetkę gazu, e, światła awaryjne. E, przy kciuku e, dostępny łatwo przycisk low, high lub jeszcze też tutaj widoczny e, starter oraz e, bezpiecznik do w sumie e, gaszenia. Przekręcamy stacyjkę, bardzo fajnie widoczny wyświetlacz, dużo lepiej moim zdaniem przemyślany niż w modelu poprzednim. Następna sprawa, światła drogowe, mijania i kierunkowskazy z klasycznym tutaj już
wyłącznika.
wyłącznikiem, odbojnikiem, no i klakson.
Powiedzmy sobie jeszcze o dwóch istotnych rzeczach. Pierwsza rzecz to jest bateria, która ma realny wpływ na nasz zasięg, tak?
Mhm. Tak jest.
I druga rzecz, skoro już tam będziemy zaglądać, to zobaczmy, ile jest miejsca na ewentualne graty.
Dokładnie. Bardzo łatwe otwieranie. Przekręcamy tylko kluczyk w lewo. I tak, mamy tutaj w tym miejscu, no jak widać jest ta przestrzeń, nie jest ona zbyt wielka. Ładowarkę yy, bez problemu yy, pomieści. Tą ładowarkę sobie na razie tutaj od, yy, odstawimy. Mamy tak, jak w poprzednim modelu bezpiecznik. Bezpiecznik wiadomo odłączamy. Tutaj yy, wejście jest takie samo jak w Hawanie G T lub yy, w Yadei. I tak, można wyciągnąć tą baterię. Nie ukrywam, lekka ona nie jest. Ona trochę waży, więc jeżeli ktoś myślał, że sobie będzie mógł tutaj wyciągnąć baterię, zanieść ją do domku leciutko i ją naładować, to to się grubo, to się grubo pomylił.
To się pomylił. Minusem tego rozwiązania, tej baterii, czy tego modelu może tak, w porównaniu do pozostałych modeli, które testowaliśmy, jest to, że nie ma możliwości naładowania tego z zewnątrz. Trzeba sięgnąć, podpiąć w tym miejscu ładowarkę, albo, albo zataszyć to do domu.
Tak. Albo, albo szarpać, szarpać się z baterią, no, która no tak jak nie jest lekka, no.
Nie jest, nie jest lekka. I schowek tak naprawdę ten zbyt wiele nie pomieści, pomieści tylko i wyłącznie baterię, ładowarkę. Ładowarka się spokojnie tutaj mieści
Tak, ale no, że tak powiem, nie mamy
i zostaje odrobinę miejsca na jakieś graty takie, których tak, nie, nic specjalnie dużego tam nie e, zmieścimy.
drobne.
Czy włączyłeś mi e,
Kurczę, <laughs> złapał mnie.
Znowu bym się zastanawiał, czemu nie jedzie.
No właśnie, ostatnio była taka sytuacja. <laughs> Myślałem, że się nie kapnie. <laughs> Ale tak, wcześniej, jak Pa- Pawle słusznie wspomniałeś, w tym miejscu była, była to możliwość do ładowania w Havanie G T, jak i również w Yadei. Tutaj tego nie ma. Ale tutaj z przodu mamy inną rzecz, która według mnie jest ciekawa i to jest fajne nawiązanie do Vespy klasycznej, ponieważ w klasycznej Vespie z lat siedemdziesiątych też tutaj był w tym miejscu schowek. Powiem wprost, ten schowek jest tak na dobrą sprawę według mnie tylko i wyłącznie na dokumenty, ewentualnie portfel, ale producent pomyślał, że można jakieś mikro rzeczy sobie naładować, ponieważ jest tutaj również wejście U S B. Chciałbym podsumować ten naprawdę fajny, ciekawy odcinek z fajną, ciekawą maszyną. W, maszynami, tak jest.
Maszyna mi.
Nie no, dla mnie, mówię, mówię o... Ja miałem sam jedną, <laughs> ja miałem jedną maszynę, ty mnie...
No dobra, miałeś jedną maszynę. Nie, nie dałeś rady jeździć e, jednocześnie na dwóch.
<laughs> Dokładnie.
Cienias jesteś.
Szkoda, szkoda się z nią rozstawać, naprawdę.
Tak, no. No.
Eee, nie ukrywam, że no,
Jeśli chodzi o taki fan z jazdy szybkiej, e, to tak, to to dawało najwięcej.
to, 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 ja, to jako skuter dawało najwięcej.
No wiesz, no, też najmocniejszy silnik, największa prędkość maksymalna, tak naprawdę największy zasięg.
Mhm.
Wszystko naj, jak do tej pory, więc no może nie był najwygodniejszy.
No,
O, to, to
nie był najwygod-, nie był najwygodniejszy, to, to fakt, nawet dla mnie, ale to wszystko, że tak powiem, no, rekompensuje. Rekompensuje, bo nie zwraca się uwagi na y, takie drobne detale.
tak.
War...
A poza tym, im szybciej jedziesz, tym krócej jedziesz, bo ci się szybciej rozładowuje <laughs> bateria, wiesz?
No.
Jak przez godzinę będziesz jechał to siedemdziesiąt osiem tam kilometrów na godzinę, to praktycznie masz godzinę jazdy i, i do domu będziesz dalej pchał.
No tak. No tak, to prawda. Ale fakty są, fakty są takie, no właśnie. Ten zasięg, co mi, to no... Wada też tych elektryków, no to, to na to nie można nie zwrócić uwagi. Czas ładowania cztery do sześciu godzin.
Tak.
Eee, tutaj no nie można o tym wspomnieć, brak tej zewnętrznej ładowarki. Trochę boli, ale nie jest to jakoś tak jakaś mocna bolączka.
Właśnie. Znaczy wiesz, jak masz garaż, to dla ciebie to jest obojętne, tak? Jak już tego garażu nie masz, no to, to wtedy zaczyna być e, już jakiś tam, no musisz kombinować, po prostu musisz e, wtedy kombinować.
Mhm. Dyskomfort. Tak, dyskomfort.
Natomiast ja tutaj jeszcze raz muszę to podkreślić, zasięg na tym naprawdę pozwala wyjechać gdzieś kawałek za miasto, tak?
Mhm.
Już nie trzeba się w ramach tego miasta kręcić, e, ale zasięg połączony z prędkością.
Mhm.
To jest dla mnie naprawdę mega fajną rzeczą.
I absolutnie wystarczającą. Wystarczyło, żebyśmy przyjechali tutaj, tak? I spokojnie starczy nam na powrót, żeby oddać e, skutery.
Mhm.
Chciałem powiedzieć maszyny, wiesz, jakby to, jakby to zabrzmiało.
I żeby też przy okazji i, i, chciał, i chciałbym, i chciałbym maszyny, dokładnie, a przy okazji będziemy jeszcze też w drodze powrotnej czerpali z tego mnóstwo fanu, jakby nie patrzeć.
Maszyny. Tak, tak. Dlatego zapraszamy na jazdy testowe, zapraszamy na Facebooka, zapraszamy na YouTube'a, albo już jesteście na YouTubie, bo to oglądacie.
E, TikTok, e, Instagram, e, Facebook, a to już mówiłeś.
Co tam jeszcze mamy? TikToka mamy, Instagrama mamy, strona internetowa i link od razu też do opisu, jak chcecie więcej jakichś takich informacji technicznych poznać, to właśnie tam.
E, internetowa. Liczymy na to, że będziecie z nami w kontakcie poprzez... E... <laughs> Tak, jest to jeden z lepszych, to prawda. Mamy nadzieję, że się podobało, także do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Siema!
A my idziemy jeszcze trochę pojeździć.
Tak jest! <laughs>
Podobnie jak w Yadei masz...
O, też są wysu... Tak, też są...
A, tu właśnie trzeba wcisnąć, widzicie.
Tak.
I masz wysuwane, wysuwane podnóżki dla pasażera.
Nawet same się wysuwają.
Nawet same się wysuwają. Przejdźmy do czegoś, co ma za...
Co ma z... ty wpływ. To, to jest taki nasz znak umowny, nie? Że pff, akcja. Pff, koniec.
<laughs> Tak było? trzy, dwa, jeden. <laughs>